Panie trenerze, czterdzieści osiem czterdzieści dwa, sześć punktów do odrobienia. Czy można już otwierać szampany?
Witam wszystkich. Na początku gratuluję tutaj zwycięstwa przeciwnikom. Uważam, że to jest dosyć dużo punktów do odrobienia. W mojej drużynie zabrakło punktów Antonio Lindbecka. Uważam, Włókniarz dysponował bardziej wyrównanym składem i to przesądziło o wygranej. Nie ukrywam, że przyjechaliśmy tutaj wygrać te zawody. No niestety yy, było bardzo źle. Końcówka, czy tam od dziesiątego biegu zaczęło trochę lepiej się układać dla Polonii, ale niestety sześć punktów straty, które w tej chwili jest. Uważam, że będzie problem do odrobienia, ale nie poddajemy się. W Bydgoszczy będziemy walczyć do końca, bo wiemy, o co jedziemy.
Czy są jakieś pytania do trenera Wyrządka? To może teraz Szymek Woźniak. Szymku, punktów niewiele, ale wiele serca zostawiłeś na torze. Jak możesz ocenić pojedynek w twoim wykonaniu?
No cóż, ja może <laughs> niewiele tych punktów przywiozłem, bo można powiedzieć jeden bieg tylko yy, był w moim wykonaniu udany, ale yy, cóż, ten tor strasznie dzisiaj się zmieniał i praktycznie co bieg trzeba było coś zmieniać i yy, no niestety ja jestem jeszcze młodym zawodnikiem i nie zawsze mi się to udaje, yy, ale na pewno każdy start jest dla mnie doświadczeniem i mam nadzieję, że jeżeli nie będę popełniał tych błędów w przyszłości, będę potrafił yy, odjeżdżać lepsze zawody. Mam nadzieję, że tak będzie w Bydgoszczy na meczu rewanżowym.
Szymku, jak, co z twoim zdrowiem? Czy po, po wypadku czujesz się dobrze, czy coś się stało?
Nie no, wszystko jest w porządku, tam sytuacja po prostu no, było ciasno. Ja nie miałem o tyle szczęścia, że prawa noga, którą już kiedyś miałem złamaną, wkręciła mi się w koło i y, trochę tam poturbowałem ten staw skokowy, ale ogólnie jest dobrze.
Panie trenerze, w jednym z biegów tam było dosyć ostro z Robertem Kościechą, rywalizował Rafał Szombierski. Jak wyglądała ta sytuacja z parku maszyn?
Z mojego punktu widzenia wyglądało to tak, że powinien być wykluczony nie mój zawodnik, tylko z Częstochowy, ale trudno. Decyzja sędziego była taka, nie inna. Musimy się z nią pogodzić i szanuję tą decyzję.
Panie trenerze, chyba nie do końca pan szanuje, ponieważ powiedział pan do Roberta Kościecha. Robert Kościecha schodził z toru, powiedział, że zostawiłem mu miejsce. No pan powiedział brzydkie słowa, trzeba było złamać mu drugą nogę. Słyszało to parę osób.
Pan tutaj myli fakty, bo pan mówi teraz o piętnastym biegu.
Ale powiedział pan tak? Ale powiedział pan tak? Czy to jest sportowe zachowanie?
Może pan tak słyszał. Proszę pana, na temat sportowego i fair play zachowania nie będziemy dzisiaj rozmawiać, bo w ubiegłym tygodniu tyle już było powiedziane, że nic więcej nie muszę mówić i myślę, że państwo też nie, bo nie ma sensu tego odtwarzać, co było w ubiegłym tygodniu. Dziękuję.
Ale nie rozmawiamy o ubiegłym tygodniu, tylko o dzisiejszym dniu.
Ja powiedziałem dziękuję za to wszystko i ja panu wytłumaczyłem, o co chodzi.
Bez komentarza, rozumiem. Czyli to jest,
Powiedziałem panu, że pan myli biegi i różne sytuacje.
to jest zachowanie na porządku dziennym w Bydgoszczy, tak? Rozumiem.
Ja na tym poziomie z panem nie będę dyskutował, przepraszam bardzo.
Ma o czym dyskutować.
Czy są jeszcze jakieś pytania do drużyny gości?
Panie trenerze, ale niech pan tylko odpowie, czy pan tak powiedział faktycznie?
Roland.
Ale nie będziemy rozmawiać w takim tonie.
No trudno tak zaprzeczyć.
Gratuluję.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Nie ma, nie mówi się takich rzeczy. Nie mówi się takich rzeczy.
Szymon, chodź.
Pan do mnie jakieś pytania, czy nie?
Jak się coś mówi, to nie, nie trzeba tego.
To ja sam zacznę, co?
Rafał, dwanaście punktów, jak
No dobrze, no chciałem dwucyfrówkę znowu wykręcić. Chciałem tylko podziękować sędziemu, bo na pewno widział w poprzednim, na poprzednim okrążeniu, co Robert Kościecha ze mną zrobił. I ja sobie pomyślałem, że jak go dogonię, to zrobię mu to samo, a jeszcze gorzej. I dziękuję sędziemu, że mnie nie wykluczył, bo na pewno to widział, co Robert ze mną zrobił.
Rafał, zostaniesz w Częstochowie na przyszły sezon?
No zobaczymy, chciałbym bardzo.
I elegancko by było. I tak.
Rafał, jak myślisz, sześć punktów nadwyżki nad Polonią Bydgoszcz to wystarczająco dużo, żeby bić się w Bydgoszczy o utrzymanie?
No na pewno pojedziemy tam powalczyć, bo na pewno chcemy zostać w Ekstralidze.
Częstochowa da radę. Częstochowa jest mocna.
Panie trenerze, czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch, czy taki wynik pana satysfakcjonuje?
Wie pan, cieszę się ze zwycięstwa. Na pewno każdy życzyłby sobie troszeczkę większej różnicy punktowej. Ja, ja osobiście też i jechaliśmy, jechalibyśmy do, do Bydgoszczy z jakimś spokojem. Ale to jest jeszcze tydzień czasu, siedem dni. Być może do, do, do sprawności dojdzie Dawidson, który czuje się tam jak ryba w wodzie i to będzie takie uderzenie. Także ja, ja mocno w to wierzę, że, że jedziemy tam, czy po zwycięstwo? Nie no, nie musi być zwycięstwo, ale wynik, który, który gwarantuje nam udział w barażach. Jedziemy po wynik, który gwarantuje nam udział w barażach.
Panie trenerze, tam był jeden taki bieg, gdzie Tai Woffinden chciał ukraść start. Sędzia nie przerwał, a chyba Karlsson miał takie myśli, że bieg będzie przerwany.
Tak, rozmawiałem z sędzią przez telefon i po zawodach również, a mówi, nie zwrócił uwagi akurat na zawodnika, skoncentrował się na Tai Woffindenie, a nie skoncentrował się na pozostałych zawodnikach, którzy to wykorzystali. To było bardzo, bardzo mocno widoczne i, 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 i bieg ten, ta decyzja bardzo wybiła z rytmu, bo zaraz rozmawiałem również z Karlssonem, no, powiedział, że jest wypity takimi, takimi decyzjami. No i była widoczna ta, ta, ta jego dezorientacja.
Panie trenerze, co stało się z motocyklem Sławomira Drabika w piętnastym biegu?
Akurat stałem pod taśmą i to, to bardzo, bardzo mocno było słychać. Praktycznie tam ten silnik będzie do, do, do wyrzucenia, bo urwał się korbowód, było to tak głośno, było tak głośne, że no, nie ma możliwości, aby przy urwaniu się korbowodu coś się uratowało w tym silniku.
Panie trenerze, przed meczem dużo się mówiło, że Pomoc zaoferował Sebastian Ułamek. Jak wyglądała ta pomoc? Czy użyczył swojego sprzętu? Czy jakiś zawodnik pojechał na silniku, czy może motocyklu od Sebastiana Ułamka?
Na silniku Sebastiana jechał Bridger, dwa biegi jechał na tym silniku, także no tak to wyglądało.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenera? Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo.